Powiat łukowski znalazł się na liście samorządów, które otrzymają pieniądze na utworzenie branżowego Centrum Umiejętności.
Udało nam się pozyskać dziesięć milionów dwieście tysięcy złotych z Ministerstwa Edukacji i Nauki na Branżowe Centrum Umiejętności. Tutaj oczywiście jak najbardziej należy się pochwała panu dyrektorowi, jego zespołowi, tym osobom, które zaangażował do napisania dobrego, dobrego projektu, bo ten projekt został oceniony bardzo wysoko. Za nami między innymi znajduje się Radom, który jest przecież dużo większym ośrodkiem niż, niż Łuków, ale myślę, że więcej szczegółów już takich technicznych zna pan Tadeusz Federczyk, dyrektor zespołu szkół numer jeden.
Ministerstwo Edukacji i Nauki zleciło fundacji, która się nazywa Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji, zleciło przeprowadzenie konkursu. Nazwa konkursu, cytuję prawie dokładnie, to jest y, utworzenie i y, wsparcie funkcjonowania stu dwudziestu centrów, branżowych centrów umiejętności. Y, I tak jak i, i na użytek tego programu podzielono gospodarkę na sto dwadzieścia segmentów. Y, samochody, y, fryzjerstwo, mechanika, ślusarstwo y, i tego typu rzeczy, nie? I sto dwadzieścia jest w każdym i w każdej tej branży jedno takie miejsce w Polsce ma być dedykowane właśnie tej branży. Nasza branża, którą wybraliśmy do projektu, to jest ślusarstwo, mechanika i obróbka skrawaniem. I ta branża w skali kraju ma mieć jedno miejsce, gdzie pracowników, którzy już w tej branży pracują, mogą, może, mogą pracodawcy wysyłać na szkolenia, takie, które dadzą nowe kwalifikacje, ale też takie, które dadzą kwalifikacje wyjątkowe. To znaczy innowacyjne, bardzo innowacyjne, ponieważ elementem tego miejsca będzie też współpraca naukowo-techniczna, naukowa. Mamy podpisaną umowę z Politechniką Lubelską co, i ze Stowarzyszeniem Inżynierów i Mechaników Polskich, co było zresztą warunkiem, żeby o takie pieniądze i o takie miejsce się ubiegać. I merytorycznie nad tym miejscem pieczę będzie trzymała właśnie Politechnika Lubelska i to stowarzyszenie. Ono będzie odpowiadać za to, jakich ludzi Branżowe Centrum Umiejętności zlokalizowane przy naszej szkole, jakich ludzi ono będzie wypuszczać w świat. I to jest już dla branży i dla pracowników, którzy już są w branży, natomiast to miejsce będzie również dla tych, którzy będą się chcieli przekwalifikować.
I taki człowiek jak ja na przykład, niezwiązany z branżą metalową, jeśli odkryje w sobie miłość do obróbki czegokolwiek, nie tylko metalu, bo to chodzi o, twarzy, o tworzywa, o drewno, to taki ktoś będzie mógł przyjść i w ciągu najbliższych dwóch lat za darmo nabyć umiejętności, które na rynku kosztują kilkanaście tysięcy złotych polskich. Te pieniądze, które przypłyną, zostały podzielone na trzy, już na etapie planowania, na trzy y, takie, takie grupy. Nie? I pierwsza to jest modernizacja i remont budynków. No właśnie między innymi tego budynku, y, przy którym stoimy. Tu powstaną pracownie i to będą szlifiernia, y, pracownia y, krajalnia, pracownia metrologii, pracownia obrabiarek sterowanych, konwenc- obrabiarek konwencjonalnych i sterowanych numerycznie, a w tym drugim budynku będziemy mieli taką salę zajęć te- teoretycznych, no i pomieszczenia administracyjne. Wyposażenie będzie, bo musi być, na najwyższym możliwym poziomie, jaki jest dostępny w Polsce. No, z, z przyczyn praktycznych również, takich, no kto, kto przyśle swojego pracownika i jeszcze być może w przyszłości za to zapłaci do miejsca, gdzie nie będzie nic nowatorskiego, nic, nic wyjątkowego. Tu musi coś takiego być. My jak się przygotowywaliśmy do tego projektu, rozmawialiśmy z pracodawcami właśnie tej branży i pytaliśmy, tak po prostu, czy wysłałbyś, drogi pracodawco, swojego pracownika na szkolenie i jakie to musiało być szkolenie, żebyś nie tylko wysłał w pierwszych dwóch latach za darmo, ale żebyś zapłacił za to w kolejnych latach. No i otrzymaliśmy informację zwrotną i to jest dosyć proste, bo jak się kupuje maszyny bardzo nowoczesne, to nikt nie chce świeżaków, że tak powiem, na te maszyny stawiać. Więc to, to będzie takie miejsce, ale też również dla takich nieświeżaków, którzy już coś potrafią, a ich umiejętności w związku z rozwojem technologii muszą się poprawiać. No i tutaj będziemy takich gościć od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Tworzenie branżowego Centrum Umiejętności w Łukowie rozpocznie się od remontu dwóch zabytkowych budynków.
Myślę, że to będzie dobre zarówno dla osób poszukujących pracy, jak i dla przedsiębiorców. A przy okazji zyska też ta szkoła, bowiem mamy dwa budynki pamiętające jeszcze czasy cerkwi prawosławnej, dwa budynki zabytkowe i akurat ten program wyszedł nam naprzeciw, bo będziemy oba obiekty mogli wykorzystać jako wkład rzeczowy i przy okazji wyremontować, zmodernizować, nabiorą nowego, dobrego wyglądu, dopasowanego do pozostałych obiektów, bo jak widać te już są zmodernizowane i prezentują się pięknie.
Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie ślusarstwa, mechaniki i obróbki skrawaniem, które powstanie przy Zespole Szkół numer jeden w Łukowie, będzie, zgodnie z założeniami konkursu, jedynym centrum w kraju w takich specjalizacjach. Ma ono ruszyć już w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.